Ten ułamek pomnóżmy o w taki sposób. Tutaj z minusikiem. Zwróć uwagę, że ja cały ułamek, ten, który mamy na początku, rozszerzam przez taki ułamek, który tak naprawdę jest równy jeden, bo przecież gdybyśmy skrócili te dwie liczby, to mamy jeden. Mnożenie przez jeden nie zmienia mi wyniku, tylko zmieni mi postać tego wyniku i o, o to mi chodzi. Więc jeżeli wymnożymy tą liczbę z tą liczbą, to otrzymamy dwa pierwiastek z dziesięciu. Następnie jeżeli wymnożymy tą liczbę z tą liczbą, to otrzymamy minus osiem pierwiastek kwadratowy z dwóch. Natomiast w mianowniku powstanie wzór skróconego mnożenia. To będzie pierwiastek z pięciu do kwadratu odjąć cztery do kwadratu. Dobra, wróćmy teraz do licznika. W mianowniku natomiast mamy pięć odjąć szesnaście. pięć odjąć szesnaście to jest minus jedenaście. Ten minus możemy jeszcze włączyć do licznika i wtedy otrzymamy osiem pierwiastek z dwóch odjąć dwa pierwiastek z dziesięciu podzielić przez jedenaście. Tak jak włączyłem minus, to mogłem zapisać minus dwa pierwiastek z dziesięciu, dodać osiem pierwiastek z dwóch, ale jak zamienię kolejność, to może to jakoś tak troszeczkę ładniej wygląda, gdy minus nie stoi z przodu.